W dzisiejszym odcinku naszej lekkiej ballady o zabarwieniu kulinarnym przygotujemy sobie taco, ale nie oryginalne taco, tylko moje taco, takie taco, które robię moim najbliższym, ludziom, na których mi zależy, ludziom, na którym zależy mi, żeby się dobrze bawili i dobrze czuli. Zrobimy je z chorizo i z krewetką. Bang! Całe to gotowanie jest jak proces matematyczny. Najważniejsza jest kolejność wykonywania działań, dlatego zaczniemy od tego, co zabierze nam najwięcej czasu i potem będziemy przeskakiwać do tego, co możemy zrobić bardzo szybko. Zaczniemy od pokrojenia batata i chorizo. Zaczniemy sobie smażyć batata i wytapiać chorizo. Nasz dzisiejszy proces zaczniemy od tego, że bataty pokroję sobie w kosteczkę i zacznę je przesmażać na patelni, żeby były miękkie, lekko skarmelizowane. Gdy będą się dały rozgnieść widelcem, zrobimy z nich pastę. Doprawię ją oliwą, trochę soku z limonki, rabik i mamy gotową pastę z batata. Równocześnie na drugiej patelni zacznę sobie wytapiać chorizo, żeby mieć chorizo, żeby mieć chorizo. Batat. Niewiarygodne warzywo. Nie dość, że niewiarygodne warzywo, to jest z jadalną skórką, dlatego nie trzeba obierać, dlatego bardzo się lubimy. I ja nie będę obierał skórki. To nasze gotowanie w altanie właśnie pokazuje, że to wszystko jest proste i nie warto sobie utrudniać zadania. Kroję w małą kosteczkę, bo im mniejsza kosteczka, tym szybciej nam się zrobi. Proszę bardzo. Rewelacyjny nóż, polecam też serdecznie. Ostry jak brzytwa, stal węglowa. Całe życie marzyłem o nożu ze stali węglowej. No to teraz mam. Piękne to jest, kurde. Kute ręcznie. Od razu wjeżdżam w drugiego batata. Proszę, nie ma żadnego znaczenia, w jaką kosteczkę to zrobicie. Mniejsza szybciej się zrobi. Mogą być różne. Chodzi o to, żeby po prostu pokroić batata, wrzucić go na patelnię jak najszybciej, żeby zaczął się obrabiać, ponieważ później i tak zrobimy z niego pastę, czyli z widelcem zmiażdżymy go tak, żeby można było potem łyżką nakładać na spód tacosa. Bang, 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 bang. Żadnej filozofii. Batat. Pokrojony w kostkę batat. Odrobina oleju na rozgrzaną patelnię. Bataty, zwane również słodkimi ziemniakami, rzuciłem sobie na średnio rozgrzaną patelnię. Skwierczy, widzę, że sobie fajnie pracuje. Zostawiam je, na chwilę o nich zapomnę. Chodzi mi tylko o to, żeby były miękkie, później sobie doprawię i będziemy mieć prawie że gotową pastę z batata. Najprostsza rzecz na świecie, ale jakże robi robotę. I od razu w tym momencie pokroję chorizo i zacznę je wytapiać. Mogę na przykład na drugiej patelni. Czemu nie? Nasze chorizo to jest to miękkie, to nie jest taka sucha kiełbasa albo szynka, tylko to jest to takie surowe, miękkie chorizo, taka kiełbaska. Pokroję ją najpierw na pół Bang. Piękne. I takie kawałeczki też sobie dziabnę na pół i w taką w miarę kosteczkę, troszkę większą, bo ja też chcę, żeby mi się ten tłuszczyk wytopił, nie? Więc to się i tak skurczy jeszcze. Raz, dwa. Mam tutaj przygotowaną żeliwną patelnię, dedykowaną właściwie chyba do wszystkich modeli Endersa. Natomiast chyba nie będę z niej korzystał na tym etapie. Myślałem, że będę równolegle robił sobie chorizo na niej i bataty na patelni, ale okazuje się, że ten palnik jest strasznie mocny i te bataty zaraz dojdą, więc po prostu przerzucę sobie je do miski, zacznę robić pastę, a na tą patelnię wrzucę chorizo, żeby się wytapiało. Z tej żeliwnej skorzystam jedynie do podgrzewania samych placuszków taco. To ogromna satysfakcja obserwować tak ciężko pracujące na patelni bataty. W międzyczasie możemy przystąpić do zrobienia pico de gallo, czyli mojego ulubionego dodatku do tacosów. Pico de gallo to chyba mój ulubiony dodatek do tacosów, rzecz, która rozświetla całe danie, która nadaje mu kolejnej warstwy świeżości. Składa się, przynajmniej w moim wykonaniu, z trzech podstawowych produktów. To limonka, sok z limonki, pomidor oraz dużo kolendry. Odrobina soli. Można dodać trochę jalapeno świeżego lub konserwowego, ale szczerze powiedziawszy, ja nawet nie chcę, żeby było pikantne, chcę tylko, żeby nadawało świeżości całemu daniu. Pomidor, kolendra, czas na cebulę. Mam tutaj dwa pomidory, duży pęczek, taką właściwie garść kolendry. Myślę, że na taką ilość potrzebuję pół połówki, czyli ćwiartkę cebuli, drobno posiekanej. Kuchnia meksykańska nie istnieje bez limonki, dlatego teraz dodam do tego soku z limonki. Dałem jedną, ale ja lubię, jak jest kwaśne, to dam drugą połówkę. Mamy taką salsę, pomidorki, kolendra, dużo soku z limonki. Ja bardzo lubię. Trzeba pamiętać, że jeżeli robicie coś takiego z wyprzedzeniem i posolicie, to sól wyciągnie wodę z pomidora. Może wam się zrobić małe bajorko. Niemniej można to zawsze odsączyć albo zrobić wcześniej, nie solić i posolić przed samym podaniem. Nasze bataty prezentują się w następujący sposób. Na moje oko są gotowe do tego, żeby je roznieść widelcem, dodać troszeczkę dodatków i cieszyć się pastą z batata. Bataty są w misce, a chorizo ląduje na patelni. Będziemy wytapiać tłuszcz i zbliżać się do finalizacji naszego dzisiejszego grillowania. Ja chorizo startuję na patelni już rozgrzanej, ale nie za bardzo. Nie używam żadnego tłuszczu, ponieważ to jest jeden wielki tłuszcz. On się wytopi i chorizo będzie sobie pływać w nim, ciesząc się z ciepełka.
Dodaję troszeczkę soku z limonki i trochę Texas Rub. On jest trochę słony, trochę słodki. Takie ma wędzone aromaty. Szczypta dosłownie, trochę więcej smaku zawsze. Trzeba pamiętać o tym, że batat sam w sobie jest mega słodki, więc ta limonka, ona nawet nie jest mile widziana, ona jest niezbędna do tego, żeby troszeczkę pobudzić taką żywotność, taką, żeby wigor, nadać trochę wigoru temu batatowi. Dodam jeszcze szczyptę soli, ale generalnie nasza pasta z batata jest gotowa. Chorizo się wytapia. Ostatnim składnikiem do dzisiejszego grillowania są krewetki. Ja mam krewetki w pancerzach surowe. Obiorę je z tych pancerzy, bo mi się tak lepiej grilluje. Po prostu jest mniej roboty później. Jak już podaję komuś taco, to lubię podawać bez pancerza i bez ogonka. Niczym to nie przeszkadza, więc przystąpię do obierania, potem je zamarynuję i też wrzucę na grilla. Właśnie wyłączyłem sobie chorizo w momencie, w którym to nie jest jeszcze wysuszony, przesuszone, odtłuszczony kawałek mięsa. Teraz na zębie czuć jeszcze soki i ten tłuszczyk jeszcze mieszka w tym kawałku kiełbaski. Chwilkę dłużej mielibyśmy do czynienia już z przesuszonym niczym. Więc chorizo gotowe, pico de gallo gotowy, krem z batata gotowy, krewetki obrałem, bo ja naprawdę nie rozumiem tej zajawki na jedzenie na przykład zupy, w której jest krewetka w tym pancerzu, muszę to zdjąć. Ja wiem, że tak się robi, ja nie przepadam, a nigdy nie zrobiłem nikomu tak, jak sam bym nie chciał. W imię przykazania miłości. Nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe. Co tam zostaje? Zamarynuję teraz te krewetki, ale dosłownie rabem, suchym rabem. Odrobinkę. Niech to przejdzie i wrzucam je na grilla. One nic więcej nie potrzebują. Same w sobie są pyszne. Na koniec skropię je jeszcze po grillowaniu odrobinką limonki. I to jest mój ulubiony zestaw. Tak, nic więcej nie potrzeba. Proszę bardzo. Gotowe do grillowania. Używam gotowych tortilli, corn tortillas. Nie wiem, co to znaczy, ale takie mam w Krakowie. Dostaję takie, są pyszne, są sprawdzone, nie sklejają się i żyć nie umierać. Krewetki prawdopodobnie są już całkiem gotowe. Bardzo ważne w krewetkach jest to, żeby nie trzymać ich za długo na grillu, ponieważ będą bardzo gumowe. Na koniec użyję troszeczkę soku z limonki, żeby jeszcze nabrały warstwy smakowej.
Na żeliwną patelnię wrzucam w tym momencie taco do lekkiego podgrzania. O, w sam raz. Wszystkie dodatki mam na wyciągnięcie ręki. Mam też talerz, na którym będę wszystko układał. Następuje zwolnienie blokady i przystępujemy do składania taco. Zaczynamy od batata. Nie za dużo, bo to... O, widzicie, i to jest za dużo. O. Chodzi o to, żeby nie przesadzać z ilościami, bo to trzeba zjeść na dwa kęsy, a nie tam sobie obiad robić w tym. Jeden takosik. Proszę bardzo. Drugi takosik. I lecimy do jednego trochę chorizo. Trochę za dużo. A do drugiego sobie wrzucę tutaj kreweteczki w ilości sztuk. A dam sobie nawet 5. Odsączam na widelcu, żeby mi ściekły ten sok, bo też nie chcę, żeby to pływało. I proszę bardzo, to jest świeżość. To jest ta cytrusowość. To jest orzeźwienie. Bęk. Jeden i drugi. Do tego sugeruję zawsze podawać jakąś taką ćwiarteczkę cytrynki. Jeśli ktoś ma ochotę, to sos. Ja akurat mam taki chipotle, ja bardzo lubię chipotle. Proste, domowe. Do tej gry kluczem jest prostota. To tylko placek i parę dodatków. Wszystko możecie zrobić na swoim grillu, w swoim ogrodzie, w swoim zaciszu domowym. Produkty też nie należą do tych najbardziej wyszukanych. Znajdziecie je w większości sklepów. To czysta zabawa. A teraz czas na konsumpcję. To jest proste.